Cześć, witam Was bardzo serdecznie z kolejnego odcinka z serii FIFA Mistrzostwa Świata 2006 w Niemczech. Cóż, przejdźmy dalej. Dziś znowuż poprowadzimy naszą reprezentację Argentyny. Wyszliśmy z grupy na pierwszym miejscu i dzisiaj czeka nas arcyważne spotkanie z Portugalią w 1/8. No cóż, mam nadzieję, że jakoś z Portugalią uda mi się odnieść to zwycięstwo. Będzie ciężko, no a takiego dodatkowego smaczku doda to, że naprzeciwko siebie zagra Leo Messi i Cristiano Ronaldo. Tego taki dodatkowy smaczek będzie. A ja ustawię może, wiecie co, tą taktykę co ostatnio, czyli 4-3-3. Poustawiam zawodników i słyszymy się za momencik. Albo może nie, bo ja tutaj większych zmian robić nie będę w sumie. I tylko za Cambiasso niech wejdzie na chwilę obecną Alessandro. I w sumie to będzie wszystko. I przejdźmy do gry. No cóż, Portugalia przeciwnik wymagający. Wyszliśmy z grupy, no więc liczę, że uda mi się wygrać dzisiejszy mecz i pójść jeszcze dalej. W końcu ćwierćfinał czeka na nas. Tam już rywale będą również trudni, ale kurczę, nie poszczęściło mi się, no. Wygrałem grupę i druga akurat musiała być w grupie D Portugalia. Musiałem akurat na Portugalię trafić. Szkoda. Mogłem trafić na jakiegoś słabszego rywala. To tylko ja mogę mieć. Tak jak mówiłem, tylko ja mogę mieć takiego pecha, no niestety. No cóż, jak widzimy, reprezentacja wyszła na boisko. Są już gotowe do rozegrania meczu. No cóż, mecz o wszystko. Jeżeli 90 minut nam nie starczy, będzie dogrywka i w ostateczności rzuty karne. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie i 90 minut wystarczy mi w odniesieniu zwycięstwa z Portugalią.
Witam Państwa ze stadionu w Stuttgarcie.
Cóż, zobaczmy sobie jeszcze może składy, w jakie wyjdzie Portugalia i jak widzimy Ricardo, Paulo Ferreira, Carvalho, Andrade, Thiago, Petit, Ronaldo, Figo, Deco. Kurczę, no nie zobaczyłem do końca. Moją reprezentację znacie, no więc cóż, przejdźmy może od razu do rozgrywki. No dzisiaj będzie w sumie, można powiedzieć, wojna nerwów. Jeden z najważniejszych pojedynków naszego mundialu.
Ktoś będzie tutaj dzisiaj bardzo
Taka reprezentacja mogłaby być, taki mecz jak ten mógłby być również w finale. Nikt by nie powiedział, że te zespoły nie są na tyle dobre, żeby być w finale tutaj w Niemczech. I my, i Portugalczycy, ale kurczę, no jedna z nas na pewno już tam nie dojdzie. Albo my, albo oni. Cholera. No tracę tą piłkę za prosto, już drugi raz. Nie mogę im oddać dobrze. Piłka jest. Powolne budowanie akcji od obrony. Alessandro. Dobrze, że chociaż rzuty karne mi w tej grze w miarę wychodzą. No ale no nie wiem, no jak to będzie. Oby mi się nie, obym nie doszedł do tych rzutów karnych. Żebym szybciej wygrał.
Się kurczę boję, no w sumie nie powinienem. Wygrałem z Holandią 2-1, która jest teoretycznie mocniejsza od Portugalii. Wygrałem z Wybrzeżem Kości Słoniowej, ale cały czas nie daje mi spokoju ten remis z Serbią i Czarnogórą. To mi nie daje cały czas spokoju, no niestety. Cały czas się boję, że jednak moje umiejętności nie wystarczą na pójście do ćwierćfinałów. I Aymar, aj. No obrońca w sumie minął ładnie, ale strzał już do niczego, można powiedzieć. Mogłem jeszcze wchodzić w to pole karne, ale w sumie już trudno się mówi. Ło.
Hernan Crespo.
Tam ktoś, nie, aj, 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 aj. Coś tu muszę wymyślić, jakąś składną akcję od tyłu, nie tracić tej piłki, ładnie, powolutku. I może jakoś po cichutku gdzieś tą bramkę zdobyć.
Techniką są bezradni.
Cholera.
I z pewnością wykonuje to zadanie.
Teraz trzeba odzyskać piłkę, kurczę, Deco się urywa, ale wyszedł poza linię, no całe szczęście, piłka wraca do mnie. O, Mascherano widać, młodziutki, 21 lat na tych mistrzostwach miał. No, w sumie wielu może się dziwić, że daje mu już tu grać w tak młodym wieku, ale trudno, niech gra. I Messi. Dośrodkowania, i jednak obrońca sparował piłkę. I Aymar jest, tak jest, bramka. Kurczę, przepraszam, że na chwilę przymilkłem, ale się skupiłem na tej akcji. Messi w końcu pisał na dwa kontakty. I tutaj właśnie Messi przy już swoim drugim dośrodkowaniu do Aymara. Aymar poszedł parę metrów i no świetna bramka. Bramkarz praktycznie tutaj nie zawinił. Zawinił tutaj obrońca, że dopuścił do tego, że nie pokrył dostatecznie, no można powiedzieć, Aymara. O, właśnie teraz i Aymar się urwał, a bramkarz już niestety był bezradny. Chociaż no, mógłby to wybronić, ale za bardzo wyszedł. No i na moje szczęście prowadzę 1-0 z Portugalią i cóż, no zapowiada się spokojny meczyk. Teraz ważne, żeby to utrzymać, ewentualnie powiększyć przewagę, bo jak wiemy 1-0 to nie jest duża przewaga. Ostatnio Holandia nam w 80 chyba 7 minucie strzeliła, więc muszę jednak uważać na nich. Tym bardziej Portugalia, Ronaldo. Nie będzie to proste wyzwanie utrzymać tego wyniku.
Czy uda się wybić?
No dobrze. Powstrzymałem akcję Portugalczyków. Chyba jeszcze im ani razu nie dałem strzelić dzisiaj na bramkę. No i w sumie postaram się, żeby im nie dać dzisiaj strzelić. Dobrze, dobrze, Aymar.
Teraz jak po sznurku od jednego.
I Tevez. Tevez, aj. No był blisko nasz Carlos Tevez, niestety nie udało się. I bramkarz Portugalczyków wznawia. I piłka Alessandro, dobrze, jestem przy piłce i aj, doszła, doszła, doszła. Kurczę, no nie spodziewałem się, że będę przy tej piłce. Ja tak oddałem strzał na ślepo w sumie.
A teraz przy piłce Figo.
Figo, Figo. O Jezu. No, teraz szybko trzeba się cofać do obrony. No, Portugalia każdy najmniejszy błąd wykorzysta. Niestety.
Czy będzie wrzutka w pole karne?
Kurczę, no. Dobrze, ale mają rzut rożny Portugalczycy, no nie będzie to łatwe. Postaram się jakoś wybić piłkę i pójść z kontratakiem. O, sędzia doliczył 3 minuty pierwszej połowy. Długo, długo, a nie, nie, nie. Niestety, złe pokrycie naszego obrońcy i Pauleta strzela drugą bramkę na tych mistrzostwach. No i mecz rozpoczyna się od początku, jest 1-1 i remisik, no niestety. Kurczę, no. Nie wiedziałem, że Portugalia jest taka dobra w rzutach rożnych. No, to był do wybronienia strzał, ale już nie wnikajmy w to. Przejdę może dalej. Teraz trzeba szybko zdobyć jakąś bramkę. Szybko, znaczy szybko, tak, żeby nie stracić przy okazji jeszcze bramki kolejnej. No kurczę. Będę musiał jakieś zmiany zrobić na drugą połowę, kogoś wstawić nowego, świeżego, wypoczętego. I mam nadzieję, że jakoś to pójdzie, ale dopiero gdzieś później, około 50., 60. minuty. A teraz, no cóż, rozpocznijmy drugą połowę. No widać, że Portugalia to jednak trudny rywal. Łatwo z nimi nie będzie. Teraz muszę tylko zrobić wszystko, żeby nie dać im strzelić bramki, to jest najważniejsze. I Crespo, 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 słupek, no nie. Taki pech. Z Holandią też miałem taki pech, jak prowadziłem chyba 2-0. Też uderzył i to chyba też Crespo i to z daleka w słupek, no kurczę. Miałem pecha, no trzeba to przyznać. I Crespo, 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 gol, tak jest. W pole karne wszedł Crespo i strzela drugą bramkę na mistrzostwach w Niemczech. No cóż, nie udało mu się wcześniej, miał słupek, teraz jednak mu się udało. No dostał piłkę, wszedł między obrońców, oddał szybki strzał. No bramkarz wychodził, chciał skrócić dystans, ale niestety no nic z tego nie wyszło. I na moje szczęście prowadzę 2-1. No i jednak może się obędzie bez dogrywki. Aż wróciła mi wiara w moich zawodników. A w końcu 53 minuta, prowadzę 2-1. Nie jest źle w sumie.
Górą tam do niepilnowanego zawodnika.
Kurczę. Teraz Figo ucieknie mi, ucieknie, czuję to. Dobrze, ło, w ostatniej chwili. A piłkę wybiłem też niezbyt dobrze, ale dobrze, odzyskana. I Zanetti. I Crespo, aj. Dobrze, oj, myślałem, że dobiegnę.
Ronaldo.
Jak Ronaldo? Aj, Mahrez przy piłce, co ty gadasz, gościu? Kurczę, chciałem górą i trudno się mówi, ale odebrać piłkę teraz. No i z chęcią bym się przytrzymał teraz przy piłce na mojej połowie i już nie szedł z akcjami.
A teraz Crespo.
Crespo, znowuż Crespo. Do Teveza. Tevez. Dośrodkowanie wybite, wybite niestety. I Aimar przy piłce, ale kurczę, teraz złe. No i cóż. Portugalia widać nie kwapi się zbytnio do ataku, ale <clears throat> gdzieś starają się budować taki powolny atak. Teraz idą z kontrą. Chcieli mnie uśpić cwaniaki, ale nie dałem się.
Podanie w pole karne do
Ale będą próbowali kolejny raz na pewno.
Pablo Cezara Aimar.
Zanetti. I podanie, podanie Alessandro. Strzał z daleka Alessandro, a i bramkarz broni. Myślałem, że może z daleka się uda. Zawsze taki strzał nieraz, nieraz wpadają takie. Teraz się akurat nie udało, mówi się trudno. Dobrze, piłka, piłka, ale no nie, Figo to teraz to pójdzie z akcją. Kurczę, ale było blisko, no nie mogę pozwolić sobie dalej na takie błędy. A Portugalia robi zmianę. Schodzi Deco, wchodzi Helder Postiga. No cóż, dość dobry napastnik, powinien sobie poradzić, też muszę na niego uważać. Tutaj jeszcze młodziutki. Cóż, może i ja wprowadzę jakąś zmianę, mimo że już się powoli ten mecz kończy. To jakąś zmianę nie zaszkodzi. Zanetti niech sobie zejdzie, już kondycyjnie nie wytrzymuje. Niech wejdzie może Veron, taki defensywny, troszeczkę. I za Teveza niech wejdzie Saviola. Dobrze. Wydaje mi się, że te dwie zmiany powinny wystarczyć. No cóż, Messiego ściągać nie będę, ale no zdaję sobie sprawę, że w kolejnym meczu nie będzie w pełni sprawny sił.
Zespołu Argentyny, który jest w tej chwili przy piłce i proszę popatrzeć na taktykę.
I cóż, teraz sobie spokojnie będę podawał. Ale kurczę, nie spodziewałem się mojego błędu, że Ronaldo przejmie piłkę, no. Oj, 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 Figo teraz ucieka. No nie, panie Figo. No i na rzut rożny. Ale kurczę, ja się boję tego rzutu rożnego. Portugalia już pokazała, że potrafi go wykorzystać. Jak znowuż im się uda, no to będzie po mnie. No cóż, wchodzą moi dwaj nowi zawodnicy. Świeża krew. Powinni troszeczkę dorzucić nam.
Dorzucić siłę ewentualnie do jakiegoś jeszcze może małego ataku, czy do obrony. Teraz Portugalia krótko rozegrała i dośrodkowanie.
Akcjami nie można
Ale dobrze jest, przejąłem piłkę i wychodzimy z kontrą. Alessandro.
Jednej bramki, a spotkanie nieubłaganie.
Alessandro, Messi. Messi, Leo Messi. A i Messi nie jest, strata jednak. Myślałem, że Messi będzie szybszy niestety.
Petit. Piłce Figo.
No cóż, odebrać piłkę i się utrzymać, już żadnego ataku nie robić, ale właśnie, odebranie piłki to jest to.
Petit. Ładne podanie.
Dobrze jest odebrana piłka. No i sędzia kończy to spotkanie, wygrywamy 2-1, tak samo jak ostatnio z Holandią. I przechodzimy do ćwierćfinałów Mistrzostw Świata. No cóż, udało się. Trzeba powiedzieć, Portugalczycy zawiedzieni. No spodziewali się, że ograją Argentynę spokojnie, a tutaj i nie ma. No cóż, zobaczmy sobie jeszcze statystyki. Oddane strzały oddałem 7, miałem 4 celne, Portugalia 3 oddane, 1 celny, 14 przechwytów na 7 Portugalii. Żadnego rzutu różnego nie miałem, też dziwne, Portugalczycy aż 2. Celność podań 81 na 92 Portugalii. Posiadanie piłki minimalnie mam gorsze. I celność 57%, no mało, ale jest. No cóż, nie ocenia się statystyk, ocenia się bramki. I wygraliśmy dzisiaj 2-1. I cóż, do usłyszenia już za chwilkę. No i cóż, pokażmy sobie, zobaczmy sobie wyniki, jak to wyglądało. Wszystkie mecze 1/8. No cóż, Niemcy pokonali Trinidad i Tobago 1-0, Anglia wygrała z Kostaryką 1-0, Argentyna, czyli my, 2-1 z Portugalią, Holandia wygrała 1-0 z Meksykiem, Włochy wygrały 1-0 z Japonią, Czesi, a to niespodzianka, no Brazylia, obrońcy tytułu odpadają. Czesi wygrali 2-1 z Brazylią, no nie spodziewałbym się. Szwajcaria wygrała 1-0 z Hiszpanią, też dziwne. I Korea Południowa przegrała z Ukrainą po karnych 5-4, no tu był ciekawe widowisko pewnie. A zobaczmy sobie Czechy, Brazylia, statystyki meczu. Podbrowski, Barosz, Barrios, a dla Brazylii Adriano, o. Wszystko w 90 minutach się skończyło, no dziwne. I cóż, ćwierćfinały. Kolejny mecz rozegramy sobie z Niemcami. Również zagra sobie Anglia, Holandia, Włochy, Szwajcaria i Czesi, Ukraina. No cóż, Niemcy, Argentyna to będzie najtrudniejszy mecz dla nas. Muszę to przyznać, Niemcy grają u siebie. Przed własną publicznością będzie bardzo ciężko ich ograć. Anglia, Holandia też będzie wielki, wielki mecz. Taki mógłby być finał przecież. Włosi, Szwajcaria, no powinni wygrać Włosi, ale już różne cuda mogą się wydarzyć. I Czesi, Ukraina. Żadnej reprezentacji nie dawałem szans, że zajdzie do ćwierćfinałów. A tu proszę, więc wydaje mi się, że jednak Czesi pokonali Brazylię.
Zobaczmy sobie może jeszcze klasyfikację. W Królów Strzelców prowadzi Rooney 5, Torres drugi 4, Adriano 3, Klose 3, Szewczenko tutaj z Ukrainy 2, a od nas ktoś jest? Raul, Ronaldo, Argentyna, tak jest, na 12 miejscu Crespo, Argentyna, dwie brameczki. No cóż, lepsze to niż nic. W kartkach naszych zawodników nie ma, całe szczęście, no to dobrze. No to cóż, to wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!